Kolejny z wybitnych gdańskich banknotów emisji przejściowej zgromadzonych na tej aukcji, tak naprawdę trzech, ale każdy jest najlepszy w swojej kategorii, a ten jest takim najlepszym z najlepszych, gdyż jest to sześćdziesiąt pięć E P Q, jedyna sztuka z tak wysoką notą w tabelach P M G. Ogólnie na dziesięć wysłanych banknotów do gradingu. Zerkając teraz tabelę, widzę, że kolejny pod względem jakości jedna sztuka sześćdziesiąt cztery E P Q, dwie sztuki sześćdziesiąt trzy E P Q, jedna sztuka sześćdziesiąt trzy. To wszystko, co powyżej sześćdziesięciu, czyli mamy pięć sztuk z ocenami powyżej sześćdziesięciu, przy czym ten ma najwyższą jakość. Banknot jednostronny, widzimy w pełni emisyjny stan zachowania. Stuprocentowa, proszę Państwa, doskonałość, jeśli chodzi tutaj o stronę awersową. Nie widzimy kompletnie nic na minus i na rewersie, proszę Państwa, dokładnie to samo. To naprawdę jest nieczęste. To jest banknot jednostronny, druga strona jest gładka, biała zupełnie. Bardzo szybko, bardzo łatwo ten banknot mógł się przybrudzić, uszkodzić i tak dalej. Natomiast tutaj wszystko jest idealnie i perfekcyjnie. Cudowna sztuka do najlepszych, najbardziej zaawansowanych zbiorów. Inwestycyjnie również doskonały walor, gdyż Gdańsk zbierany i zainteresowaniu międzynarodowych kolekcjonerów.